Witam ekipę. Dzisiaj wersja lotnisko, jak zresztą widać w różnych miejscach robiłem, lub dlaczego nie. Samolocik nie leci, więc zdążymy zrobić vloga, takie podsumowanie, ale takie nie zupełnie na gorąco, bo zobaczyłem jeszcze raz te 36 minut Adama Kownackiego, żeby było uczciwie, zgodnie z tym, co zawsze, czyli zanim mówimy o walce oglądanej na żywo, oglądamy ją jeszcze raz w telewizji. Tak się stało. Parę rzeczy. Przejrzałem wpisy internautów. Część z nich jest no dosyć zaskakująca dla mnie, dlatego że część z nich mówi o tym, że tą walkę Adam Kownacki przegrał. Naprawdę nie. Proszę mi wierzyć, i to, że jest Polakiem, nie ma absolutnie żadnego znaczenia. To nie jest jakieś mówienie, bo kolega Kownackiego, kolegów, Adam Kownacki zresztą ma bardzo wielu, więc tutaj nie wiem, czy w ogóle można by ująć mnie pod tym kątem. Natomiast jeśli chodzi o czysto sportowe podejście do tematu, to na pewno tej walki Adam Kownacki nie przegrał. Czy zgadzam się? Część z Was pyta mi się już dzisiaj z punktacją 118-110. Nie wiem, czy odrobinę wysoka. Siedział zaraz za mną Dan Rafael. Nawiasem mówiąc, chyba pierwszy przypadek w historii, kiedy Dan Rafael siedzi za mną. No ale on pracuje dla ESPN-u, a to była gala PBC, więc nie wiem, może dostał za karę w miejscu za Garczarczykiem. Dobra, ale to żarty na bok i ja się zgadzam. Znaczy, jego punktacja była trzy rundy wygrane. Ja wolę to tak operować niż punktami, bo to jest łatwiej. Trzy rundy wygrane, łatwiej dla Was przede wszystkim. Trzy rundy wygrane przez Chrisa Arreolę. Ja miałem cztery rundy wygrane przez Chrisa Arreolę, czyli absolutnie zdecydowane zwycięstwo. Zgadzamy się, bo ta punktacja gdzieś tam na karteczce sobie zaznaczaliśmy, była dokładnie taka sama, że Adam Kownacki dwie ostatnie rundy tej walki przegrał. Także może to jest ten temat, który chyba warto w tym momencie zamknąć i nie ma co dyskutować, bo też nie popadajmy ze skrajności w skrajność, żeby tutaj już w drugą stronę. Czytałem, że gdyby Arreola sprzedawał więcej biletów, to pewnie by tą walkę dostał od organizatorów. No nie dostał, no bo jakby dostał, to byłby wielki, wielki szum.
Zdecydowane, jednogłośne zwycięstwo Adama Kownackiego, natomiast zwycięstwo, które wyglądało inaczej, niż się wszyscy spodziewaliśmy, łącznie z samym Adamem Kownackim. Natomiast nie jeśli chodzi o Joe Goossena. Zacznę od takich podstawowych rzeczy, podstawowych uwag związanych, nie wiem, spostrzeżeń, bardziej wyraz będzie pasował tej walki Adama. No nie można dyskutować z jedną rzeczą, no ze statystyką czasami można dyskutować, czasami nie w boksie, natomiast tutaj nie ulegało wątpliwości, że była to historyczna, nie histeryczna, historyczna walka, te 1047 ciosów wyprowadzonych przez Adama, a 1125 przez Chrisa Arreola, to jest w ogóle księga rekordów Guinnessa, takie rzeczy się nie dzieją na świecie w tej kategorii wagowej. No panowie się zbliżyli do tego, co dał Cleverly i Fonfara, no, dwie kategorie niżej, więc w ogóle to jest w ogóle coś niesamowitego. Więc tutaj jedna rzecz odpada, mianowicie te uwagi typu nie miał energii. No, gdyby Adam nie miał energii, no to by tą walkę przegrał, no bo nie można nie mieć energii, a jednocześnie zadać 1100, przepraszam, czy 1047 ciosów. To po prostu jedna absolutnie wyklucza drugie. Wyprzedził Chris Arreola Adama Kownackiego w tych dwóch ostatnich rundach, kiedy to w ogóle było coś niesamowitego, ponieważ Chris Arreola w dwóch ostatnich rundach walczył szybciej, niż walczył w rundzie pierwszej i drugiej. Czyli w rundzie 11 i 12 walczył szybciej. Miał tyle energii, że naprawdę jakby ta walka miała 15 rund, to ja bym się być może wtedy zaczął bać. Natomiast no nie miała 15 rund. Natomiast spadek wydolności, spadek inaczej, no może na gorąco na Twitterze pisałem, że tych ciosów jest mniej. Tych ciosów rzeczywiście było trochę mniej, może nie tak mało jak na żywo to oglądałem, tak jak wspomniałem, oglądałem przed chwilą walkę w powtórce, więc mogłem to sobie wszystko ocenić. Natomiast no, brakowało wydłużenia kombinacji. Siłą walki Adama Kownackiego jest wydłużanie kombinacji z dwóch ciosów do trzech, czterech. W wadze ciężkiej prawie nikt tego nie robi. A to są rzeczy, które pięściarzy zawsze, zawsze zaskakują. Tym razem po pierwsze trafił na Arreolę, który wyglądał, jakby miał, nie wiem, 30 lat, a nie 38, a po drugie, no, tego wyraźnie zabrakło. Nie wiem, sam Adam w tej chwili nie może znaleźć odpowiedzi na to pytanie, dlaczego tego zabrakło. Przepraszam, wezmę kawkę.
Może wzięliśmy kawkę tutaj, przepraszam was bardzo, ale człowiek nie jadł cały dzień nic, to głód teraz, coś trzeba się napić, żeby tu nie zemdleć podczas rozmowy z wami. Jednostronnej na razie, ale na pewno czekam na wpisy, więc jednostronna na pewno nie będzie. Wracamy do tematu. Wydaje mi się, że tutaj była bardzo, bardzo dobra, się przesuwam, bardzo dobra, ja mówiłem, rola Joe Goosena, kiedy dawałem z nim wywiad, dałem chyba nawet taki tytuł, że to jest ta tajna broń Chrisa Arreoli i tajna broń zadziałała, prawie. Prawie zadziałała, dlatego że Joe Goossen potrafił naprawdę idealnie ustawić Chrisa Arreolę na Adama Kownackiego. Oczywiście, no nie oszukujmy się, że tutaj ustawianie jedna rzecz, natomiast głowa konia i z betonu to jest zupełnie inna sprawa. 95% pięściarzy, którzy by przyjęli ciosy, tą liczbę ciosów od Adama Kownackiego, powiedziałoby goodbye, bye, bye i tu by, albo by się poddali, albo by pękli. Natomiast no tutaj to był Chris Arreola. I tutaj dla mnie to była krytyczna sprawa. Do końca nie mogę się zdecydować, czy powód, dla którego Adam Kownacki zadawał tych ciosów w seriach o jeden czy dwa mniej, to był Arreola, który potrafił klinczować. Tą opinię miał Tomek Adamek i trudno się nie zgadzać się z dwukrotnym mistrzem świata, bo Tomek nie wiem, czy podczas tego krótkiego wywiadu, który zrobiłem, powiedział to, czy nie, czy powiedział to zaraz po, że nie dawał więcej razy mu trafić. I tutaj przechodzimy do sedna wszystkiego, a mianowicie no nie dawał mu dlatego, że Adam, kiedy ten pierwszy czy drugi cios wchodził, kiedy ten trzeci lub czwarty miał wejść, no to miał już na sobie Arreolę, dlatego że Arreola był szybszy. Arreola był szybszy, wyczuwał intencje Polaka. No i z tym, no nie powiem, że Adam nie mógł sobie poradzić, ponieważ wygrał. No natomiast będziemy się upierali, jeżeli słuchaliście mnie wcześniej, to wiecie, że ja się już przestałem wtrącać zupełnie do tego, ile kilogramów, ile funtów Adam Kownacki waży, bo skoro potrafi tyle bić, to nie ma znaczenia, ile waży, bo każda waga, jak sam zresztą mówi, jest dobra. Natomiast w tym przypadku, gdyby tej energii, przepraszam, nie, energii to było wystarczająco, gdyby szybkości było więcej, to zamiast tego klinczu, który był po tym drugim trafionym czy drugim zadanym ciosie, który szedł na rękawice, Adam być może mógłby zejść z linii ciosu i te cios z linii Arreoli idącego na niego, żeby go tam objąć, żeby dojść do klinczu i tych ciosów może byłoby więcej. To w tej chwili no rozkładam, nie wiem, czy nie za bardzo boksersko to, co widziałem na ringu, natomiast no takie miałem wrażenie, że tego decydującego błysku, kiedy można było odrobinę zmienić pozycję, żeby ten cios był może bardziej celniejszy, a żeby ta kombinacja była dłuższa, tego mi u Adama zabrakło. To było na samym początku. To było na samym początku, no w ogóle pierwsza runda, nie wiem, to była pierwsze chyba 30 sekund, siedziałem naprawdę, naprawdę, nie wiem, trzeci rząd. To ja miałem wrażenie, że ta walka się skończy za chwilę. Koledzy siedzący obok mnie, Kit Ajdek, a odwrócił się do mnie i powiedział po walce, to było no, nie wiem, 30 czy 40 sekunda, czy nawet wcześniej, kiedy Adam trafił takim mocnym prawym Arreolę tuż przy linach. No ale tak się nie stało. Rekordowa waga Adama Kownackiego nigdy tyle nie ważył, 200, 266 funtów. Wydaje mi się, że nie do końca team przygotowawczy Adama Kownackiego wierzył w to, że ten Arreola będzie aż tak lotny, że będzie aż taka różnica wagi, bo ta różnica wagi była znacząca. I gdyby mogli chłopaki zrobić ten obóz przygotowawczy jeszcze raz, no to podejrzewam, że Adam by ważył, no nie wiem, 5-6 kg więcej, co proszę mi wierzyć, być może różnicę by tej takiej szybkości podczas walki zniwelowało. No ale odhaczone, 20. zwycięstwo, 8900 kibiców w Barclays Center, doskonały, doskonały wynik. W ogóle wszystkie trzy walki były takie, jak Fox mógł sobie tylko wymarzyć. Teraz co dalej? Panowie Deontay Wilder i Adam Kownacki usiedli obok siebie na luzie. Adam bardzo miły w stosunku do Wildera, Wilder bardzo miły w stosunku do Adama Kownackiego. I wydaje mi się, że kiedy spotkają się, albo jeśli spotkają się przed walką, to będzie dokładnie tak samo, dlatego że to był naprawdę wyraźny, wyraźny, widać było ten szacunek dla Adama Kownackiego za to, co zrobił. Ja zwróciłem w pewnym momencie uwagę, że kiedy tuż przed rozpoczęciem tego wywiadu zaczęli rozmawiać między sobą Lennox Lewis i właśnie Deontay Wilder, to było niedowierzanie w głosie Deontaya Wildera, że można tych ciosów zadawać aż, aż wiele. Podczas tego spotkania nagrywanego przez Fox, oczywiście Fox jest pytanie, a jak ty byś chciał mnie pokonać?
To, co mówi Adam Kownacki, to jest jego największa siła, kumulacja ciosów, wydłużone serie, ale nie dwuuderzeniowe, tylko 3-4 uderzeniowe i wszystko możliwe. Nawet sam Deontay Wilder pokiwał głową, przyznał rzeczywiście, że bronić się przed kimś, kto zadaje takie ciosy, jest niesamowicie trudno. Oczywiście różnica szybkości byłaby po stronie Deontaya Wildera, bo z każdym pięściarzem wagi ciężkiej jest po stronie. Natomiast Adam, czy był do końca zadowolony z tego, co pokazał? Wydaje mi się, że nie. Miałem przez krótką chwilę być w szatni. Oczywiście najważniejsze jest zwycięstwo. Wszyscy to oglądali z zapartym tchem, bo inaczej tego się zupełnie nie dało oglądać. Natomiast no, chciał skończyć wcześniej. Chyba w ósmej czy dziewiątej rundzie siedziałem, no nie wiem, po 2 metry, 3 metry ode mnie był narożnik Chrisa Arreoli. Był taki moment, że Joe Goossen zastanawiał się, czy tej walki nie skończyć. Adam powiedział mi, że no właśnie, chyba też to zauważył. Chyba też to zauważył. Do tego to ciekawe takie spostrzeżenie. W kilku rundach, nie pamiętam w tej chwili w których, ale wydaje mi się, że były to rundy ósma i dziewiąta. Pod koniec rund wyraźnie było widać, że Adam patrzył na zegar. Chciał wiedzieć, ile tych sekund jeszcze zostało. Nie wiem, czy wynikało to ze zmęczenia, czy nie. W każdym razie w jednym z tych przypadków parę razy nawet zaliczył uderzenia, patrząc gdzie indziej. To było akurat tak się składało, że siedział po tej stronie ringu, że to bardzo, bardzo było widać. A co teraz? Konferencja prasowa. Adam oczywiście, wrzuciłem wam tą konferencję prasową, ale takie jest podsumowanie tego, co tam było. No stwierdzenie Keitha Connolly, które już raz słyszałem po zwycięskiej walce z Geraldem Washingtonem. Wtedy powiedział, że została może jedna walka do tego, żeby Adam miał szansę pojedynku o tytuł mistrza świata. Teraz powiedział, że Adam Kownacki jest pewnego rodzaju franchise w Barclays Center, czyli po prostu tłumacząc to z tego, co on chciał powiedzieć na nasze, po prostu jest nazwiskiem, które przyciąga, które jest gwarantem sprzedanych biletów, co jest bardzo ważne, gwarantem tego, że wszyscy będą chcieli go oglądać, to wiemy, no bo po takim pojedynku na pewno popularności mu nie ubędzie, a przybędzie. Natomiast tu jest pewne niebezpieczeństwo, no bo mówimy jak jest. Dla mnie to zabrzmiało jak, bo Keith Connolly mówił, że no dwie walki, jeszcze dwie walki i pod koniec 2020 roku walka z Deontayem Wilderem.
Ponieważ kolejne zastrzeżenie z typu, jeśli mnie oglądacie, występuje, ale mam nowych subskrybentów, dziękuję. Nie musicie być subskrybentem. Nowych oglądaczy, vlogowiczów. Dla mnie ustalanie terminu 14 miesięcy do przodu, czy 12 miesięcy do przodu, to równie dobrze można powiedzieć byłoby z punktu widzenia, znaczy Kit Connolly równie dobrze mógłby powiedzieć, spotkamy się w 2029. Bo w boksie planowanie czegoś na 14 miesięcy do przodu, no bo koniec 2020 roku to jest 14 miesięcy do przodu, to jest w ogóle, to jest zupełnie bez sensu. To lepiej zupełnie nic nie powiedzieć. Do tego ten franchise, bo ten temat zacząłem. Franchise oznacza, że będziemy mogli dawać Adamowi Kownackiemu fajnych przeciwników, bo każdy przyjdzie, a przede wszystkim ta biało-czerwona armia. Panowie, gratuluję, no to było rzeczywiście niesamowite. Naprawdę, to było niesamowite. To 80% sali to byli Polacy. Nie ulega żadnej wątpliwości. Że po prostu no, będziemy stawiali Adama Kownackiego, bo mamy tutaj pewną kasę i po co przerywać coś, na przykład, abyśmy chcieli go wcześniej dać Wilderowi, bo tutaj na przykład no, przegra z tym Wilderem i nam ci kibice uciekną. Nie wiem, czy taki miał w zamierzeniu wydźwięk wypowiedzi był Kita Connolly, natomiast ja to tak odebrałem. Zupełnie to tak odebrałem. Jeszcze później jak powiedział, że muszę mu dobierać lepszych rywali, że nie byłem takim dobrym matchmakerem. No, Arreola wydało się doskonałym matchmakingiem, czyli zestawieniem pięściarza jednego z drugim, więc tutaj chyba nie można powiedzieć, że coś Kitowi tutaj nie wyszło, wprost przeciwnie. Natomiast no, żeby to nie było nabijanie kabzy przez promotorów zdrowiem Adama Kownackiego. No bo dla mnie to tak zabrzmiało. Adam pewnie się w tym momencie obrazi lub nie. Adam się raczej nie obraża, bo to jest człowiek. Natomiast ja bym ciągle chciał, żeby on walczył o swoje, bo to mają być walki łatwiejsze. Natomiast no nie musi walczyć z Wilderem, żeby być pięściarzem cały czas u góry. Są pięściarze w innych organizacjach rankingowych, z którymi ja bym zobaczył Adama Kownackiego bardzo chętnie. Pięściarze, którzy mogliby mu leżeć nawet niż ta wersja Chrisa Arreoli, bo ja nie wiem, czy Chris Arreola, który nawiasem mówiąc miał pękniętą lewą dłoń w czwartej rundzie. Widziałem go po walce. Szacunek olbrzymi dla jednego i dla drugiego. No, ja nie wiem, czy Arreola może powtórzyć taką walkę jeszcze raz. Ja osobiście nie wierzę. Ja nie wierzę w to. Ja w ogóle boję się takich walk, kiedy tyle ciosów jest zadawanych, dlatego że no tutaj to działało w obie strony. Tych power punches jeden i drugi gentleman przyjął naprawdę bardzo wiele, a to nie pomaga. Adam ma przed sobą Zakładam jeszcze 2, 3, 4 lata kariery, bo on sam mówił, że nie wyobraża sobie, żeby mógł walczyć mając więcej niż 34, o ile dobrze pamiętam jego wypowiedź, i zostały powiedzmy mu 4 lata, żeby takich walk było więcej, taka jak ta. Ja bym nie chciał takich walk. Wydaje mi się, że Adam Kownacki również by nie chciał. Na szczęście w sumie to się jakoś wyrównuje, no bo tutaj nie było, w poprzedniej walce nie było żadnego problemu. Z Arturem Szpilką nie było problemu żadnego, nie było tych 12, 8 czy 10 rund, tylko było bum, bum, Waszyngton, Washington, dwie rundy, Artur, trzy rundy, także tutaj, nie wiem, wyrównuje się. Walka z Martinem pokazała, że te późniejsze rundy nie są atutem Adama Kownackiego, z czego on sobie doskonale sprawę zdaje. Rozmawiałem później, właściwie wychodząc już z sali, spotkałem go wcześniej, ale rozmawiałem z Big Baby Millerem. Tutaj zastrzeżenie, część z Was napisało mi, że jak mogę jednego dnia pisać, że nazywać go Black Koktajl, a drugiego dnia nie rozmawiać. No i ktoś tam mnie bronił, powiedział, że gdybym nazwał go Black Koktajl, to pewnie już by nigdy vlogów nie było. Ja do niego powiedziałem Black Koktajl podczas sali i zapytał mi się, co to, kiedy byliśmy w sali. Zapytał mi się, co to znaczy, więc mu powiedziałem. Śmiał się z tego, także jak widzicie, żyje. Natomiast no, nie mogę nie rozmawiać z kimś, kto na pewno lepiej niż ja i 99% z Was, chyba że ogląda Justyna, zna Adama Kownackiego i nie zapytać go się o opinię. No, nikt lepiej nie zna umiejętności pięściarskich i możliwości pięściarskich niż Jarrell Miller, który spędził z nim, no nie wiem, no pół życia bokserskiego. Więc nie zapytać go się, co i rozmawiać z nim przez 2 minuty, to chyba nie jest żadne jakieś takie potworne wynaturzenie czy nie wiem, złamanie jakiegoś kodu. Moim zdaniem nie, dlatego że uważałem, że jest to ważniejsze niż to, że opinia na temat jego i to, co robił ze swoim ciałem, to mam taką, jak nie mam. No też no, nie chciał krytykować, a nie chciał krytykować Adama, natomiast powiedział, że no pewne rzeczy trzeba zmienić. Może rzeczywiście parę tych kilogramów mniej. Natomiast powiedział, że jest przekonany, że kiedy Adam Kownacki i jego team zobaczą ten pojedynek, doskonale będą wiedzieli, co trzeba naprawić. Więc tak ta sytuacja na chwilę obecną wygląda. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Na razie odpoczynek dla Adama. Mówiłem wam w zapowiedzi, że jest tym rezerwowym pięściarzem na Barclays Center, gdyby walka z Luisem Ortizem nie doszła do skutku. Teraz się zastanawiam, czy bym chciał tej walki w listopadzie.
tego roku. No bo listopad to jest blisko, mamy sierpień, czyli sierpień, wrzesień, październik, Adam półtora miesiąca odpoczynku teraz mu się zdecydowanie po takiej walce należy. Zostałoby tych przygotowań, zakładając, że byłaby data 5 listopada utrzymana, bo te daty są ciągle przesuwane, ciągle wyglądają to różnie. O tym to nie jest jeszcze wcale data, wcale taka pewna, czy ja bym chciał, żeby Adam już teraz walczył. Chyba jednak nie. Natomiast podsumowując, zwycięstwo nie ulega dla mnie wątpliwości, a pewne zmiany w przygotowaniu, no nie kondycyjnym, bo on kondycję miał, ja bym powiedział bardziej takim szybkościowym, a dodanie dynamiki, jak sam zresztą Adam powiedział, może ten obóz był troszeczkę za długi, może brakowało troszkę tej świeżości, tego błysku, który Adam Kownacki miał. Podsumowując, dla jednego i dla drugiego absolutnie wielki, wielki szacunek. Dziękuję jednemu i drugiemu, że mogłem na żywo ich oglądać, bo takie walki, patrząc na tą kaszankę, co czasami musimy oglądać, no to się ogląda naprawdę, naprawdę z przyjemnością. Walka nie musi być wielką walką techniczną, żeby była wielką walką. I jeden i drugi to udowodnili. Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Oczywiście damy odpocząć teraz Adamowi. Najważniejsza rzecz to Justyna i narodziny nowej generacji Kownackich. To jest temat numer 1. Gratulacje, 20. zwycięstwo. Jeden cel został w 100% spełniony. Walka była pokazywana na Foxie dlatego, żeby pokazać, kim jest i jakim walczakiem jest Adam Kownacki. Nie w 100, tylko w 200% to zadanie zostało wypełnione. Pozdrawiam Was serdecznie. Nie wiem, zrobiłem chyba nie 7500% normy. Padam, no ale jak jesteśmy, to żal materiałów nie zrobić. Najlepszego, do następnego.